Ender obmyśla plan, aby udowodnić Doganowi, że zaręczyny Engina i Zeynep są fałszywe. Czy Yildiz odkryje plan Ender? Zobaczcie, co będzie się działo w czterysta czterdziestym drugim odcinek serialu Zakazany Owoc będzie można obejrzeć poniedziałek ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zostanie on wyemitowany na stacji T V P dwa o godzinie siedemnastej piętnaście. W czterysta czterdziestym pierwszym odcinek serialu Zakazany Owoc Dogan i Ender są zaskoczeni zaręczynami Zeynepa i Engina, a Ender próbuje zdemaskować kłamstwo Yildiz i zemścić się na niej. Kumru lubi doktora Selima i udaje inną osobę, w skrócie co dzieje się w czterysta czterdziestym drugim odcinek serialu Zakazany Owoc. Ender obmyśla plan, aby udowodnić Doganowi, że zaręczyny Engina i Zeynep są fałszywe. Kumru nadal udaje biedną dziewczynę przed lekarzem na ostrym dyżurze. Kaner i Ender uważają, że Kumru oszalał. Engin czuje się winny, że wyjawił Enderowi swoje uczucia do Yildiz i tym samym skrzywdził Yildiz. Hilal instaluje urządzenia podsłuchowe w domu Dogana, aby zdemaskować Ender. Ender mści się na Yildiz, ujawniając ją w telewizji. Asuman jest z Yildiz Su na placu zabaw w parku, kiedy zauważa, że zniknęła jej torba. Asu natychmiast wzywa policję, lekarz z oddziału ratunkowego podrzuca Kumru na przystanek autobusowy, ale przychodzi ten sam i Kumru jest zmuszony się do niego dostać, ponieważ doktor Selim ją przestrzegać. Lekarz z oddziału ratunkowego zostawia Kumru na przystanku autobusowym, ale autobus przyjeżdża i Kumru jest zmuszona do niego wsiąść, ponieważ obserwuje ją doktor Selim. I tak Kumru po raz pierwszy w życiu wsiada do autobusu, akcja przeskakuje do wieczora.
Kaner mówi siostrze, że Kumri dziwnie się dziś zachowywała, że chciała być jak normalni ludzie, a jest już bardzo późno, a ona nadal nie wróciła do domu. Kaner wyjaśnia Enderowi, że zabrał dziś Kumri na zakupy do taniego lokalu, a ona kupiła tanie ubrania na rynku. Ender wyjaśnia, że po tylu zdradach Kumri przeżył kryzys osobowości. Jak, jak to? Kaner, czy to łatwe? To nie był Hataj, Ekin, a potem Autaj, ona oszalała. Jak więc powinniśmy byli być w domu wariatów? Kaner, mamy silne charaktery. Czerpiemy siłę ze wszystkiego, co nas spotyka i niszczymy wroga. Ona jest szalona, jestem pewien. Ach, biedactwo, ach. Kocham ją bardzo, przepraszam. Ender patrzy na niego zaskoczony i wyjaśnia, że to nie jest to, o czym myśli i że on i Kumri są tylko przyjaciółmi. Po chwili Kumri wraca do domu ociekająca zmęczeniem i mówi Ezgi, aby przygotowała swój pokój, ponieważ jest umówiona na masaż. Ender i Kaner przyglądają się jej ze zdumieniem. Ender pyta ją, skąd pochodzi, a ona ze złością odpowiada, że z Üsküdar, dzielnicy mieszkalnej w azjatyckiej części Stambułu. Ender pyta brata, czy zauważył oznaki, że Kumri próbuje zachowywać się jak ktoś inny, ona też jest bardzo poirytowana i dodaje, przegapiliśmy tylko szaleńca, ale tak się stało. Akcja przenosi się do domu Engina, gdzie dzieli się on, jego stara przyjaciółka Najfaid, z powodu której fikcyjnie zaręczył się z Cainpem. Yildiz jest. Akcja przenosi się do domu Engina, gdzie ten opowiada swojemu staremu przyjacielowi Najfaid, że fikcyjnie zaręczył się z Cainpem, ponieważ Yildiz go o to poprosiła, i czuje się winny, że wyjawił Enderowi swoje uczucia i tym samym skrzywdził Yildiz. Akcja przeskakuje do domu Yildiz, gdzie Asuman żałuje, że w skradzionej jej torbie znajdował się jej notatnik, w którym trzymała różne notatki, które były dla niej bardzo ważne.
Yildiz opuszcza Zeynep i Asumana, mówiąc im, że zamierza przygotować ubrania, które przekaże organizacji charytatywnej. Po chwili pojawia się mężczyzna, który mówi, że znalazł torbę Asumana. Asuman jest bardzo szczęśliwy i zaprasza mężczyznę na kawę. Wraz z Zeynep dowiadują się, że mężczyzna mieszka w pobliskiej rezydencji. Kaner widzi Kumri siedzącego zamyślonego na tarasie. Bierze jej szalik, podchodzi do niej i okrywa ją nią. Pyta ją, czy coś ją niepokoi. Kumri wyznaje mu, że ostatnio przeżywa pewne rzeczy i wyznaje mu, że dzisiaj pojechała autobusem. Tak, takie rzeczy są możliwe, ale jakie są tego przyczyny? Pyta Kaner, nadal patrząc podejrzliwie na Kumri. Powiedzmy to pod przymusem. To było ciekawe, Kaner każe jej iść do swojego pokoju i odpocząć, bo wszystkie rzeczy, którymi się martwi, nie stanowią problemu. Kumri idzie do swojego pokoju i myśli, że Kaner oszalał, a Kaner uważa, że jego siostra miała rację. Rano Asuman i Zeynep opowiadają Yildizowi o mężczyźnie, który zwrócił torbę Asumanowi. Asuman opisuje go jako podobnego do księcia, a najważniejsze jest to, że rezydencja, w której mieszka, nie jest wynajmowana, ale jego własna. Yildiz żartuje, jeśli zapyta go o emeryturę, a Asuman podkreśla, że on i Zeynep będą często wyjeżdżać. Dość bzdur, odpowiada Zeynep, nonsens, i lubił ją, nie przestawał na nią patrzeć. Mówi Asuman. Izel przychodzi i mówi Yildiz, że przybyli z organizacji i chcą jej ubrań. Yildiz idzie im je przekazać. Rozumiemy, że kradzież torby Asumana i człowieka, który ją zwrócił, jest zadaniem Ender i Kanera.
Kaner zapewnia siostrę, że załatwił, jeśli ktoś zapyta o rezydencję, o której Bulent twierdzi, że jest jego własnością, o ludziach, którzy ją utrzymują i strzegą, aby to potwierdzić, a prawdziwi właściciele mieszkają w Ameryce i raczej nie wrócą w najbliższym czasie. Ender mówi Bulentowi, że wyśle Zeynepowi i Asumanowi duży bukiet w jego imieniu, a Asuman jest mądry i poprosi Zeynep, aby do niego zadzwoniła i powinien jej powiedzieć, że zaprasza ją na kolację. Jeśli Zeynep się zgodzi, ma ją zabrać do restauracji Sherry, gdzie przyjdzie nieco później z Doganem. A Dogan dowie się, że zaręczyny Engina i Zeynep to kłamstwo, uzupełnia plan swojej siostry Kaner. Ender pyta ich, czy zaręczona dziewczyna poszłaby na randkę z innym mężczyzną. Nieco później Kaner płaci mężczyźnie, który zabrał ubrania Yildiza i daje mu kolejną torbę ubrań do wymiany na ubrania Yildiz. W tym samym czasie Hilal udaje się do domu Dogana i korzystając z faktu, że nikogo w nim nie ma, podkłada podsłuchy. Kwiaty docierają do domu Yildiza dla Asumana i Zeynep z Bulent. Yildiz jest podejrzliwy i każe Sedaj się temu przyjrzeć, a Asuman mówi Zeynepowi, aby zadzwonił do niego i podziękował. Zeynep dzwoni, a mężczyzna zaprasza ją na randkę, na co Zeynep pod naciskiem Asumana się zgadza. Nie sądzisz, że coś jest nie tak? Ale zobaczmy, co Sedaj mają do powiedzenia, kiedy wróci, żeby mnie uspokoić. Mówi Yildiz. Ender wraca do domu i znajduje w swojej sypialni bransoletkę Hilal, którą upuściła, nie zdając sobie z tego sprawy. Ender zdaje sobie sprawę, że Hilal go podsłuchiwał i z pomocą Kanera ich odnajduje. Ender celowo przed urządzeniem podsłuchowym mówi Kanerowi, że ma plan odebrania wszystkiego Doganowi i zniszczenia go. Hilal natychmiast kazał Doganowi przesłuchać taśmę. Jednak Dogan, poinformowany przez Ender, wygania ją ze swojego biura i mówi jej, że nigdy więcej nie chce się z nim spotkać.
Sedai wraca i mówi Yildiz, że jest coś podejrzanego w historii Bulenta, mężczyzny, który zwrócił torbę Asuman i lubiła ją jako pana młodego Zeynep. Yildiz jest przekonana, że Ender zatrudnił Bulenta, ale ona użyje swoich metod, aby ją zdemaskować. W tym samym czasie, aby Ender Yildiz zapłacił za zawstydzenie jej podczas ceremonii wręczenia nagród najbardziej stylowej kobiety roku, Ender zastępuje starannie wybrane ubrania Yildiz starymi, podartymi ubraniami. Yildiz stała się przedmiotem kpin i krytyki, gdy jej ubrania pokazano w telewizji na żywo. Yildiz rozumie, że Ender chce się na niej zemścić, lecz Yildiz grozi, że pożałuje tego, co jej zrobiła już tej nocy. Kumri pyta Kaner, czy zna jakieś pensjonaty w pobliżu, bo chce je odwiedzić. Kaner, który uważa dziewczynę za totalną wariatkę, odpowiada, że popatrzy, a ona w międzyczasie musi odpocząć. Kumri wyjaśnia mu, że pensjonat nie powinien znajdować się w ich sąsiedztwie, na co Kaner odpowiada jej, że i tak nie ma tu żadnych pensjonatów i pyta, od kiedy interesuje ją życie biednych, na co Kumri mu odpowiada, że chciała przeprowadzić własne badania na temat ich życia. Wieczorem Dogan mówi Enderowi, że jego zdaniem Hilial nie sprawi im już więcej kłopotów. Dogan, mówiłem ci, że udowodnię ci, że między Zeynepem a Enginem nie ma nic. Zeynep ma przyjaciela i idą dziś wieczorem na wieczór. Kaner dowiedział się od Emira. Jak to? Czy nie mówiłem ci, że to kłamstwo, Dogan? Myślę, że my też powinniśmy pojechać, żebyście sami mogli się przekonać, będzie wam łatwiej. Nie ma potrzeby. Proszę, nie rób tego dla mnie. W przeciwnym razie zawsze będziesz obwiniać siebie za wyrządzenie zła Yildiz. Chodźmy, czego będą świadkami Dogan i Ender? Z kim Zeynep będzie tego wieczoru, Bulentem czy Enginem, a może obydwoma? Dowiemy się tego już wkrótce.